Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Oto słowo Pańskie. Drugi dzień naszych rekolekcji. Spotykamy się na Eucharystii, ponieważ odpowiedzieliśmy sobie na pierwsze pytanie, które postawiłem wczoraj przed nami. Pytanie o to, czy ja naprawdę potrzebuję tych rekolekcji. Skoro tu jestem, skoro podjąłem ten trud uczestniczenia w całych rekolekcjach wielkopostnych, to znaczy, że gdzieś tam w głębi serca potrzebuję takiego czasu zasłuchania w Słowo Boże, zasłuchanie to, co Pan Bóg ma mi do powiedzenia o sobie, o mnie, o relacji, jaką tworzymy. Dzisiejszego dnia naszych rekolekcji chcemy się skupić przede wszystkim na osobie Pana Boga i odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki jest Pan Bóg, kim jest Pan Bóg. Żeby zacząć mówić o Panu Bogu, na samym początku musimy zdać sobie sprawę z tego, że Pan Bóg po prostu jest. Jest i kropka. Jego istotą jest istnienie. Wydaje nam się to dziwne, oczywiste, jednak kiedy tak sobie pomyślimy o naszym życiu, to czy przypadkiem nie było takich momentów, takich chwil, kiedy wołaliśmy: Panie Boże, gdzie jesteś? Kiedy może powtarzaliśmy to pytanie, które bardzo głośno rozbrzmiało po dramacie II wojny światowej, po dramacie obozów koncentracyjnych, gdzie wtedy był Pan Bóg? Dlaczego pozwalał na tak wielkie cierpienie tak wielkiej liczby ludzi? Gdzie jest Pan Bóg, możemy zapytać dzisiaj, kiedy pomyślimy sobie o wszystkich istnieniach, wszystkich osobach, które każdego dnia giną z różnych przyczyn, czy to wojen, czy niesprawiedliwości, czy głodu, czy w wyniku chociażby aborcji. Gdzie jest Pan Bóg? Dlaczego nie reaguje na to całe zło? A może i w naszym życiu też często wołamy o tym: Panie Boże, gdzie jesteś? Przecież widzisz, jak nam się trudno żyje, przecież widzisz, jakie mamy zmartwienia, jakie problemy nieustannie nas toczą. Więc warto sobie uświadomić, że Bóg po prostu jest. On zawsze jest. Kiedy Mojżesz wyszedł na górę i zobaczył płonący krzak, kiedy rozmawiał z Panem Bogiem w tym płonącym krzewie, i zapytał Boga o jego imię, Pan Bóg mu powiedział wprost: ja jestem, który jestem. Nie byłem, nie będę, ale jestem. I warto sobie to uświadomić, że my gromadzimy się w imię Boga, który jest. Nie Boga, który 2000 lat temu był. Nie rozczulamy się nad wydarzeniem sprzed 2000 lat, jakim było narodzenie czy śmierć Pana Jezusa na krzyżu i Jego zmartwychwstanie. Ale będąc na Eucharystii nieustannie w tym wydarzeniu bezprecedensowym dla historii świata po prostu uczestniczymy, mamy w tym udział, mamy dostęp przez sakramentalny znak Eucharystii. Skoro Bóg jest, to kiedy sięgniemy do Pisma Świętego, do Księgi Rodzaju, to zobaczymy, że Bóg jest Stwórcą. To On jest początkiem, zasadą całego wszechświata. On ten świat stworzył z miłości, dlatego że chciał, nie musiał stwarzać świata, ale po prostu go stworzył. Ale jest kimś innym niż tylko Stwórcą, bo gdybyśmy Pana Boga nazwali tylko i wyłącznie Stwórcą, no to moglibyśmy mieć takie wrażenie, że Pan Bóg stworzył i powiedział do człowieka, a teraz sobie radź. Ja się nie będę tutaj ingerował, ja nie będę się mieszał w twoje sprawy, nie będę czuwał nad tobą. Jednak doskonale wiemy, że Pan Bóg jest zupełnie innym Bogiem, jest innym Stworzycielem, który nie tylko ten świat stworzył, ale ciągle świat podtrzymuje w istnieniu, ciągle się tym światem interesuje. I żeby sobie to jakoś bardzo mocno uzmysłowić, że Pan Bóg naprawdę się interesuje tym światem, to zobaczcie, że jest takie dwie sceny w Księdze Rodzaju na początku stworzenia, które pokazują nam, jak bardzo Pan Bóg interesuje się światem. W drugim opisie stworzenia człowieka widzimy taką troszeczkę inną kolejność, ponieważ Pan Bóg najpierw stwarza Adama, mężczyznę, potem stwarza dla niego cały świat, rośliny, zwierzęta. Jednak w pewnym momencie widzi, że mimo tego, że człowiek ma wszystko, cały ten świat, że żyje w przyjaźni z Panem Bogiem, to jego twarz jest smutna. Jest jak gdyby czegoś mu brakuje. Niektórzy kaznodzieje mówią, że Adam jest w tym momencie jeszcze jakiś taki niedorobiony, mężczyzna jest jeszcze taki niedorobiony. I kiedy Pan Bóg to zauważa, to już nam pokazuje to, że Pan Bóg naprawdę dalej się interesuje swoim stworzeniem. Nie jest mu to obojętne, że ten mężczyzna jest smutny, że czegoś mu brakuje. Więc co robi Pan Bóg? Stwarza mu kobietę. Najpierw Adam zostaje pochłonięty w bardzo głębokim śnie, potem Pan Bóg tworzy kobietę, którą stawia obok niego. I co robi Adam? Pojawia się uśmiech na jego twarzy i wykrzykuje z radością: ta prawdziwie jest częścią mnie, jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. Bóg zainterweniował, Bóg interesował się swoim stworzeniem.
Drugim takim bardzo ważnym dowodem na to, że Bóg naprawdę jest tym, który się interesuje nami, interesuje swoim światem, interesuje stworzeniem, jest to, co Pan Bóg czyni po grzechu pierworodnym. Kiedy wychodzi do człowieka i pyta: Adamie, gdzie jesteś? Nie jest mu to obojętne, że coś w pewien sposób zakłóciło ten kanał komunikacji między człowiekiem a Panem Bogiem, że pojawił się grzech. Wychodzi do człowieka, aby zapytać, co się stało, dlaczego tak się stało, jakie były powody tego, że człowiek sięgnął po ten zakazany owoc. A więc Bóg nie jest tylko stworzycielem, nie jest tylko jakimś arystotelesowskim demiurgiem, który stworzył świat, ale jest stworzycielem, który nieustannie podtrzymuje ten świat w istnieniu. Dlaczego? Dlatego, że jak podpowie nam Jezus Chrystus w Ewangelii, Bóg jest Ojcem. Kiedy apostołowie proszą Pana Jezusa, aby nauczył ich się modlić, tak jak On się modli, to Jezus mówi: powtarzajcie Ojcze nasz. W listach czytamy o tym, że możemy do Boga wołać Ojcze, możemy do Boga wołać Abba, tatusiu. Bóg jest naszym Ojcem, Stworzycielem, który zachowuje się tak jak Ojciec. I żeby sobie to uzmysłowić, to mi bardzo mocno pomógł pewien film pod tytułem Ziemia Maryi. Otóż w tym filmie na samym jego początku autorzy tego filmu przedstawiają historię zbawienia, to znaczy stworzenie świata, stworzenie człowieka, pierwszy upadek i te najbardziej podstawowe prawdy z historii zbawienia. I tak jak zawsze czytałem ten opis Księgi Rodzaju i miałem przed oczami obraz człowieka, którego stworzył Pan Bóg jako takiego mężczyzny i kobiety w sile wieku, w tym wieku około 30 lat, może 25. I wtedy Pan Bóg dał im to wszystko. Tak w tym filmie zostało to pokazane, że Pan Bóg, który stworzył świat, stworzył człowieka, stworzył go jako dziecko, niemowlaka. To w niemowlaka tchnął tchnienie życia. A skoro tak, to Pan Bóg musiał przez te pierwsze lata tym niemowlakiem się bardzo mocno zajmować. Można powiedzieć, prowadził go za rękę, prowadził go, czy pokazywał mu ten świat, kiedy człowiek był w ramionach Ojca, w ramionach Boga. I często też w Piśmie Świętym o tym czytamy, że kiedy Bóg mówi, że nosiłem Cię na moich rękach. Tak jakby Pan Bóg chciał nam przypomnieć to, że jest naszym Ojcem, który zna nas od początku, który stworzył nas nie jako dorosłych, ale jako takie dzieci, które w pewien sposób wychował, wykształtował, nauczył tego świata. I kiedy Pan Bóg okazuje tą swoją wielką miłość, ojcowską miłość, macierzyńską miłość do człowieka, to też daje człowiekowi odpowiedzialność. W tym samym filmie jest taka scena, kiedy już taki troszkę starsze dziecko, może w wieku 10-11 lat, idzie za rękę przez Panem Bogiem przez raj, widzi jakieś zwierzę i pyta Pana Boga: tato, co to jest? I wtedy Pan Bóg mówi do tego człowieka: ty sam mu nadaj imię.
Masz udział w tym stwarzaniu świata. Jesteś odpowiedzialny również za ten świat, który Ci postawiłem. Masz moc, masz sprawczość do tego, żeby nazywać poszczególne gatunki zwierząt czy roślin. A więc Pan Bóg jest Ojcem i ta Jego miłość ojcowska nie jest tylko taką czułą troską, próbą ochronienia człowieka przed wszelkim niebezpieczeństwem, ale również miłością, która jest związana z podjęciem odpowiedzialności. Pan Bóg wierzy w nas, dlatego kładzie na nasze barki odpowiedzialność. I kolejna rzecz, kiedy człowiek zgrzeszył, to w tym filmie też pojawia się taki moment, kiedy to nie Pan Bóg wyrzuca człowieka z raju, ale człowiekowi jest wstyd wobec swojego Ojca, wobec Pana Boga i zaczyna uciekać. I co robi Pan Bóg? Ze swoją ojcowską miłością mówi, wypowiada ten autor scenariusza tego filmu, jak gdyby wsadza w usta Pana Boga mniej więcej tego typu słowa: nie spocznę, dopóki wszystkich dzieci z powrotem nie przyprowadzę do siebie. Czyli zobaczcie, widzimy w tym wszystkim, że Bóg, który jest Stworzycielem, jest naprawdę naszym Ojcem, który zachowuje się tak jak Ojciec. Kiedy my pomyślimy o naszych relacjach macierzyńskich, ojcowskich, to przecież to, o czym przed chwilą powiedziałem, jest dla nas czymś naturalnym, że my dajemy odpowiedzialność swoim dzieciom. W pewnym momencie, można powiedzieć, dajemy im klucze do naszego mieszkania i mogą wrócić do tego domu, mogą ten dom zamknąć, otworzyć w każdym momencie. Dlaczego? Dlatego, że wiemy, że byle komu tych drzwi nie otworzą. Dajemy pewną odpowiedzialność, zaufanie temu dziecku. Nie musimy je kontrolować na każdym kroku, bo ufamy, że nie narobi głupot. A nawet jeśli narobi głupoty, to przecież nikt nie odwróci się od swojego dziecka. Ciągle będzie się interesował tym, co u tego dziecka słychać, nawet wtedy, kiedy to dziecko jakoś się pogubi, już będzie rzadko kontaktować się ze swoimi rodzicami. Ja chociaż nie jestem rodzicem, też odkrywam, jak takie postawy są obecne w moim życiu. Kiedy nie ma takich naturalnych więzi, prawda, rodzicielskich, macierzyńskich, to ja w pewien sposób zawsze myślę o tych, z którymi moje drogi się jakoś skrzyżowały. Nie jestem jakoś może mega doświadczonym księdzem, bo w tym roku będzie 9 lat, odkąd przyjąłem święcenia kapłańskie. Jednak kiedy pomyślę sobie o moich pierwszych uczniach, których spotkałem na katechezie, było to liceum, a więc klasa maturalna. Dzisiaj ta młodzież jeszcze wtedy ma już swoje rodziny, niektórzy mają swoje własne dzieci, dzielą się tym, co przeżywają na mediach społecznościowych i kiedy widzę jakąś nową relację na Facebooku czy na Instagramie, tej mojej znajomej czy mojego znajomego, z którego moje drogi się z nim skrzyżowały, to zawsze sobie myślę, co tam u niego? Czy wszystko w porządku? Czy nic się z nim nie dzieje? Czy nie ma jakichś problemów?
Tak? Można powiedzieć, nic mnie dzisiaj z tym człowiekiem nie łączy. Nie spotykamy się, nie dzwonimy do siebie, nie rozmawiamy, ale w pewien sposób we mnie jest taka, nie może nie tyle ciekawość, co taka, bym powiedział, ojcowska troska, tak, o tego człowieka. I to jest coś, co towarzyszy każdemu z nas. Więc skoro my jesteśmy tak wobec innych ludzi, to o ileż bardziej Pan Bóg w stosunku do nas kieruje się właśnie takimi emocjami, takimi uczuciami, takim pragnieniem dobra dla nas, takim interesowania się tym, co u nas się dzieje. Pan Bóg szanuje również naszą wolność, dlatego nie wchodzi w butami tam, gdzie Go nie zapraszamy, tam, gdzie nie chcemy Jego obecności, ale to nie znaczy, że On się przestał tym interesować, że Jego przestało to obchodzić, co się u nas dzieje. Kiedy popatrzymy na Pana Boga, który jest Stwórcą, który jest Ojcem, to też widzimy, że Pan Bóg jest Ojcem Wszechmogącym. Powtarzamy to podczas każdej niedzielnej mszy świętej. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, tego, który stworzył niebo i ziemię, tego, który podtrzymuje ten świat w istnieniu. A więc Pan Bóg jest tym, który jest wszechmogący. Dlaczego tak ważne jest to, abyśmy to sobie uświadamiali nieustannie? Ponieważ skoro Pan Bóg jest wszechmogący, skoro wierzę w Pana Boga, który jest wszechmogący, to nawet jeżeli ja doświadczam pewnych ograniczeń w moim życiu, a przecież na każdym dniu je doświadczam. Choroba, cierpienie, czy brak jakiegoś talentu, brak umiejętności sprawia, że ja jestem w pewien sposób ograniczony. Nie jestem omnibusem, który pozjadał wszystkie, wszystkie rozumy. Ja się nie znam na biologii, trochę się znam na fizyce z racji moich zainteresowań, ale na biologii to się w ogóle nie znam, ale idę do lekarza, bo ufam, że on wie lepiej. Więc skoro wierzę w Boga, który jest wszechmogącego, skoro wierzę, że Bóg jest moim Ojcem, to z tymi problemami idę do mojego Ojca. Idę do mojego taty, który jest wszechmogący, który jest wszechpotężny. Z tym, czym sobie nie mogę poradzić, idę do Ojca, idę do Boga, idę do tego, który może coś temu zaradzić. Proszę Go o to, żeby jakoś zaradził tej sprawie, nie według moich zamysłów, nie z gotowym planem, nie z gotowym rozwiązaniem, bo ja nie wiem, co jest dla mnie dobre. Ale Bóg, który mnie zna, Bóg, który jest moim Ojcem, Bóg, który jest wszechmogący, wszechpotężny, On wie lepiej, co mi posłuży przede wszystkim do zbawienia. Ta wszechmoc Pana Boga najpełniej objawia się w łasce przebaczenia. Tak o tym czytamy, czy tak się modlimy w czasie mszy świętej, kiedy sprawujemy ją o tajemnicy pojednania. W prefacji pojawia się takie zdanie, że Bóg najpełniej objawia swoją wszechmoc w łasce przebaczenia. A więc to jest ten przymiot kolejny Pana Boga, wypływający z Jego wszechmocy, czyli Jego miłosierdzie. Zobaczcie, że dzisiaj w Ewangelii słyszeliśmy o tym, kiedy Jezus mówi: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Pokazuje nam Ojca, pokazuje nam Boga, który jest miłosierny.
Takie podobne zdanie możemy przeczytać w Starym Testamencie, kiedy Pan Bóg mówi o sobie, a więc mówi też i do każdego z nas: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Ta świętość Pana Boga, ta Jego wszechmoc również objawia się w tej łasce miłosierdzia. Święty w języku hebrajskim oznacza tyle, co oddzielony, inny. Pan Bóg jest o tyle inny od nas, że potrafi być w stopniu doskonałym miłosierny. I to miłosierdzie przejawia się w tym, że Pan Bóg przebacza nam nasze grzechy. Pan Bóg daruje nam całą niegodziwość naszego grzechu, dlatego daje nam swoje słowo, daje nam Jezusa Chrystusa jako baranka przebłagalnego za nasze grzechy. Ale żeby to przebaczenie grzechów było skuteczne, to musimy zrobić to, czy jesteśmy zaproszeni zrobić to, co zrobił prorok Daniel w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Kiedy woła do Pana Boga, wielkiego, straszliwego, tego, który jest wierny, tego, który jest miłosierny. Kiedy w pewien sposób spowiada się przed tym Panem Bogiem, mówiąc: to my zgrzeszyliśmy, to my zbłądziliśmy, to my popełniliśmy nieprawość, zbuntowaliśmy się, odstąpiliśmy od Twoich przykazań, nie byliśmy posłuszni Twoim sługom, prorokom, którzy przemawiali w Twoim imieniu do nas, do naszych królów, do naszych przywódców, do naszych przodków i do całej ludności kraju. I prorok dalej mówi, że mimo że tak było, że tacy jesteśmy, buntownicy, ci, którzy sprzeniewierzają się Twojemu prawu, to Ty, Panie Boże, jesteś miłosierny i okazujesz łaskawość. Jesteś miłosierny i okazujący łaskawość i wierzę w to, że również dla nas masz tą łaskę miłosierdzia. A to, że dzisiaj przebywamy na obczyźnie, to, że dzisiaj jesteśmy deportowani, to, że dzisiaj świątynia uległa zbezczeszczeniu, jest w pewien sposób tylko po to, żebyśmy mogli się nawrócić, żebyśmy mogli zrozumieć swój grzech, żebyśmy na nowo wypowiadali te słowa, które wypowiedzieli przodkowie przed Mojżeszem, przed Jozuem. My chcemy służyć Panu. My chcemy iść za Jego słowem. My chcemy iść za Panem Bogiem. Kochani, możemy długo mówić o Panu Bogu, jaki On jest. Możemy poznawać Jego przymioty, ale wszystko to, co powiemy o Panu Bogu, jest tylko i tak jakimś skrawkiem rzeczywistości. Na dobrą sprawę Pana Boga w pełni poznamy dopiero wtedy, kiedy spotkamy się twarzą w twarz. Kiedy będziemy się wpatrywać w Jego miłość, w Jego obecność, w Jego świętość, w Jego miłość, kiedy będziemy przeżywać też to Jego miłosierdzie w sposób doskonały. Dlatego każdy z nas jest zaproszony nie tylko, żeby usłyszeć raz o Panu Bogu, raz zobaczyć Pana Boga na własne oczy, ale w pewien sposób tego Pana Boga nieustannie Odkrywać, nieustannie poznawać. I droga chrześcijańska, droga każdego z nas, to jest droga przede wszystkim nieustannego poznawania Pana Boga. Tak jak człowieka nie da się poznać raz na zawsze, tylko każdego dnia poznajemy Go na nowo. Tak samo i z Panem Bogiem, każdego dnia poznajemy Go na nowo. I mamy takie cztery drogi poznawania Pana Boga. Pierwszą z nich jest przede wszystkim nasza codzienna modlitwa. Skoro modlitwa jest rozmową z Panem Bogiem, to żeby kogoś poznać, to muszę zacząć z nim rozmawiać. W jakiś różny sposób, nawet żeby to miała być taka rozmowa służbowa. Taką rozmową służbową jest, niech będzie ten nasz poranny i wieczorny pacierz. To jest rozmowa służbowa, ale doskonale wiemy, że taka rozmowa służbowa to za mało, żeby kogoś poznać. Można oczywiście usłyszeć, co mam robić, czego mam nie robić, ale żeby poznać czyjeś serce, poznać czyjeś zamysły, ja muszę wejść z taką osobą w jakiś większy dialog, w jakąś pewną zażyłość. Już nie tylko muszę zdać sprawę z tego, co zrobiłem, czy czego nie zrobiłem, ale muszę przede wszystkim usłyszeć bicie tego serca, przebieg myśli osoby, którą chcę poznać. Dlatego Pan Bóg zaprasza nas na drugą drogę, czyli drogę czytania i rozważania Słowa Bożego. Jeżeli czytam Biblię, to poznaję zamysły Boga, poznaję Jego Słowo, poznaję Jego pragnienia, poznaję Jego myśli. I w ten sposób jeszcze bardziej mogę poznawać to, jaki Pan Bóg jest, jeszcze bardziej mogę się Nim zachwycać, jeszcze więcej mogę zrozumieć, co Pan Bóg chce uczynić w moim życiu. Trzecia droga poznawania Pana Boga to jest droga również dzielenia się tym Panem Bogiem z innymi. Każdy z nas jest zaproszony do tego, aby dzielić się tym, jak przeżywa Pana Boga. Zobaczcie, że czy to jest homilia podczas mszy świętej, czy to jest jakieś spotkanie z księdzem, to gdzieś tam w jakiejś rozmowie zawsze będzie obszar do tego, że ksiądz podzieli się swoim doświadczeniem Pana Boga. Tak, tego, jak on przeżywa Pana Boga, jak on przeżywa swoje powołanie w kontekście Pana Boga. To, że dzisiaj z wami tutaj jestem, też jest takim moim świadectwem tego, jak ja rozumiem Pana Boga, jak ja Go przeżywam, co mi pomagało, co mi pomaga odkrywać tego Pana Boga na co dzień. Nie? I wtedy, kiedy my potrafimy rozmawiać o Panu Bogu, potrafimy dzielić się tym Panem Bogiem, naprawdę nawzajem się umacniamy. Nawzajem widzimy to, że tych, którzy myślą tak jak ja, jest więcej. Nie jestem sam. Więc warto w swoim domu zapoczątkować, a może pielęgnować jeszcze bardziej, rozmowę z najbliższymi o Panu Bogu. Czy jest przestrzeń na to, żeby rozmawiać o Panu Bogu, czy tylko wymagam od dzieci, od wnuków, żeby chodziły do kościoła? Ale dlaczego mają chodzić?
Co Tobie daje, że Ty chodzisz do kościoła? Co Tobie daje to, że się modlisz? Co Tobie daje to, że czytasz Pismo Święte? Podziel się takim świadectwem. Powiedz mu, dlaczego to jest ważne dla Ciebie. Nie dlaczego on ma to robić. On musi w pewien sposób sam też tego doświadczyć, dlaczego to jest takie ważne, ale Twoje świadectwo będzie w tym momencie będzie bardzo istotne. I ostatnia droga, a może powinienem od niej zacząć, tego poznawania Pana Boga, to jest przede wszystkim spotykanie się z żywym Bogiem w sakramencie Eucharystii. Jesteśmy zaproszeni do tego, aby rozkochać się w tej cichej, pokornej obecności Pana Boga pośród nas w sakramentalnym znaku Eucharystii. Jesteśmy zaproszeni do tego, aby adorować tego Pana Jezusa, aby trwać przy Nim, nie tylko w niedzielę, kiedy jesteśmy na Eucharystii, ale jak najczęściej pragnąć przyjmować Go do swojego serca. Ta ofiara, którą składamy na ołtarzu, nie jest pamiątką, nie jest wspomnieniem wydarzeń dawno minionych, ale jest żywą ofiarą, którą tutaj składamy, ofiarą za zbawienie nasze i całego świata. Jest naszą okazją do tego, że możemy uczestniczyć w wydarzeniu Golgoty, w wydarzeniu krzyża. Mamy dostęp do Pana Boga w widzialnej postaci, jakiej jest tajemnica Eucharystii. Możemy Go adorować, możemy Go przyjmować, możemy przy Nim trwać. Więc zapraszam Was też do tej drogi, drogi umiłowania Eucharystii. Kiedy będziemy kochać Eucharystię, kiedy będziemy kochać przyjmowanie Pana Jezusa do swojego serca, kiedy będziemy z całą mocą też i przyjmować całkowicie Pana Boga, On będzie nas przemieniał w siebie. A z drugiej strony, kiedy będziemy dbać o stan łaski uświęcającej w naszym życiu, będziemy też i często korzystać z sakramentu pokuty i pojednania, który tak bardzo wiąże się z tajemnicą Eucharystii, wiąże się z Panem Bogiem. Więc warto dawać tą miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną, taką prawdziwą, rzetelną, dawać Panu Bogu nasz czas, dawać Panu Bogu nasze pragnienia, dawać Panu Bogu to wszystko, czym żyjemy. Ponieważ Pan Bóg tą samą miarą będzie nam odpłacał, a nawet jeszcze większą, ponieważ wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Pan Bóg będzie nam oddawał więcej, niż jesteśmy w stanie przyjąć, pod warunkiem, że my też będziemy chcieli Panu Bogu coś ofiarować. I zatem ta droga poznawania Pana Boga nieustannie nas umacnia. Niech nieustannie będzie w nas to pragnienie odkrywania Pana Boga.